Patrzcie sami, coś tam leży. To jest konkretna pała. Idziemy zobaczyć, co to jest. Widzę z daleka, że jest coś fajnego, tylko nie wiem, czy to chyba rosocha łosia. To chyba jest rosocha. Ale piękna. Tak, to jest na 100% rosocha. Ale cudo. Jeszcze tutaj na tym lesie nie trafiłem rosochy. Ale jaka ładna. Cudo. To młody bynio. Widać, że już tutaj leży sporo. Ale jest ładna. 4, 8. Młody byczek. Już widać, że tu leży. Ale cudo rososzka. Podnosimy ją. Ale ładna, o. Po 3 kilo podchodzi. Ale piękność. Zobaczcie sami. Cudo. Ale teraz tylko aby do pary gdzieś poszukać. Może się uda, zobaczymy. Ale jaka ładna jest. Po 3 kilo ma na pewno. Ale piękna. Uff.